Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i zapraszam na taki bardzo króciutki filmik na temat czyszczenia pędzli. Czy to jest najlepszy sposób? Nie wiem, na pewno jest najlepszy dla mnie, dlatego postanowiłam się z Wami podzielić. I moje pędzle nigdy nie były jakieś takie nie wiadomo jak zabrudzone, ponieważ ja dość rzadko się maluję. No ale wiadomo, że od czasu do czasu trzeba je wyczyścić. I ta fioletowa taka myjka to jest myjka tak naprawdę kupiona z myślą o myciu naczyń, bo tak była teoretycznie pokazywana i można je kupić w Kiku. Są chyba połączone po dwie albo trzy sztuki, przynajmniej kiedyś tak było, teraz nie pamiętam, ale powiem Wam, że kompletnie nie podpasowała mi, jeżeli chodzi o wykorzystanie jej właśnie do czegokolwiek czyszczenia tak naprawdę, oprócz pędzli. I tutaj rzeczywiście rewelacyjnie się sprawdza. To jest w ogóle taka silikonowa, ona w żaden sposób nam nie zniszczy tych pędzli, a potrafi niesamowicie przyspieszyć czyszczenie. I ja uwielbiam do tego czyszczenia używać szarego mydła. Nie jest to wiadomo oryginalne szare mydło, ponieważ takie jest po prostu miękkie. To jest coś, co można kupić pod nazwą szare mydło w zasadzie w każdej drogerii i w jakichś tam supermarketach. I kiedyś próbowałam jakieś te olejki z Isana, z Rossmanna, ale nie, zdecydowanie najlepsze dla mnie jest właśnie to mydło. Ono jest świetne również jako odplamiacz, więc rzeczywiście potrafi idealnie nam te wszystkie pędzle doczyścić. Ja nie używam żadnych gąbeczek, kiedyś gdzieś tam próbowałam, ale nie, nie, nie. Zresztą miałam konsultację z dermatologiem swego czasu, z panią kosmetolog i obie te panie zdecydowanie odradzały tego typu rzeczy, więc zresztą wiecie, tak jak Wam wspomniałam, ja bardzo rzadko robię makijaż, więc naprawdę nie są mi tego typu rzeczy do niczego potrzebne. Jeszcze kolejna zaleta tego mydła jest taka, że się nie pieni, więc dużo łatwiej potem nam jest to wypłukać i też nie musimy nie wiadomo jak bardzo tych pędzli moczyć, zwłaszcza tych trzonków, które nie powinny być narażone na jakiś długi kontakt z wodą. A jeśli na przykład chcemy jakoś dodatkowo zdezynfekować czy same trzonki, czy również włosie, to możemy użyć do tego na przykład alkoholu izopropylowego. Ja nie mam potrzeby robienia czegoś takiego, <laughs> ponieważ jestem jedyną osobą, która tego używa i do tego <laughs> bardzo, bardzo rzadko, więc dla mnie naprawdę wyczyszczenie takim szarym mydłem w zupełności mi wystarcza. I też należy zwrócić uwagę, żeby jakoś tak strasznie mocno nie tarmosić tych pędzli, jak również przy wyciskaniu wody, żeby ich tak jakoś nie skręcać, nie rozkręcać, ponieważ też wtedy to może spowodować, że nam się po prostu to wszystko porozkleja i poniszczy. I ja wiem, że są takie specjalne maty do czyszczenia pędzli i są dużo lepsze niż taka ta moja myjka, ponieważ mają przyssawki, nie lata to po całej tej umywalce Więc jeśli bym musiała częściej korzystać z tego, to pewnie bym zainwestowała, chociaż to nie jest pewnie jakiś taki duży koszt, ale tak jak Wam wspomniałam, mi w zupełności to nie jest potrzebne. Jeżeli chodzi o suszenie, to albo rozkładamy na płasko, albo wieszamy tak jak tutaj widzicie. Ja i tak zazwyczaj kładę je na komodzie w pokoju, bo mam wrażenie, że tam mi to wszystko jakoś lepiej dosycha. Ale pamiętajcie też, żeby ewentualnie podłożyć jakiś ręcznik, żeby nie zniszczyć mebla. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa!